Witam, pozdrawiam. Włóczykij Filipek poleca do lasu scyzoryk Victorinox Huntsman. Mam tu ostrze. To jest bardzo ostre. Możemy tym sobie zrobić, jak widać, to już złazi. Śledzie do pałatki LWP, Polish Lawu. Tu ma piłę, która jest bardzo ostra, proszę Państwa. Proszę tylko spojrzeć, jak świetnie sobie radzi z drzewem. Już powstała po kilku lekkich machnięciach, może uda mi się poprawić jakość, taka wyrwa. Scyzoryk ten charakteryzuje się ergonomią. Możemy sobie przypiąć. No i czerwony kolor to jest szwajcarski scyzoryk. Czerwony kolor na plus, ponieważ wiadomo, że w lesie jest pełno zieleni. Ja kocham zieleń, nawet gdy kupuję proszki do prania, czy tam do mycia naczyń, to w kolorze zielonym, zawsze w kolorze lasu. Plus czerwonego koloru jest taki, że go nie zgubimy w lesie. Naprawdę mam tu piłę, korkociąg, wiele innych tego typu akcesoriów, których nie będę teraz wyciągał. Ważne, że sprawdza się w lesie. Nie raz, nie dwa był mi potrzebny. Na przykład alternatywa dla piły. Gdy nie weźmiemy piły, a chcemy mieć dobrze ucięte drzewo, scyzoryk Victorinox Huntsman nada się jak najbardziej. Tylko pamiętajmy, żeby uważać na ręce, ponieważ ja się kiedyś nim zaciąłem. Krew leciała przez około 45, 40 do 50 minut, no przy przybliżeniu godzina. A nie miałem bandaży, wody utlenionej, także tamowałem chusteczką. Powiem Państwu szczerze. I tu jest moja pałatka LWP. Pozdrawiam Państwa gorąco i serdecznie. Polecajka do lasu. Scyzoryk Victorinox Huntsman polecam. Poczytajcie opinie. Naprawdę warto zainwestować w ten scyzoryk. Jest on fajny, super. Jestem mega zadowolony, mega happy, że go posiadam. I pozdrawiam, Dashboard. I możemy krzesać nim krzesiwo. Pozdrawiam.